Kiedy to się stało?
Dziesięć godzin temu. Osiemdziesiąt tysięcy zabitych. Epicentrum znajdowało się w budynku giełdy.
Jakie to uczucie?
Myślicie, że tego chciałem? Jesteście bardziej popierdoleni niż myślałem. Próbuję nie dopuścić, żeby to samo stało się w Nowym Jorku.
Kto to zrobił, sierżancie?
P L R i Salomon.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej. Dokładnie w tym samym czasie w Paryżu był Dima. Wiesz, co to oznacza?
Dima próbował temu zapobiec. Paryska bomba to pewnie jedna z tych zaginionych.
Bzdura! Tak czy siak! Pozwoliłeś, żeby to się stało.
Sierżancie, cofnijmy się w czasie. Do banku. Mówisz, że paryska bomba jest z tym wydarzeniem jakoś powiązana.
To nie mógł być Dima. Nie mógł.
Słucham dalej.
Wezwaliśmy pomoc Kowadło trzy. Część kompanii Charlie, pierwszej pancernej. Przyjechali po nas. Miller przyjechał.
Miller. Miller, odłóż dinozaura, musimy ruszać. Miller, skończ się bawić. Nic ci nie będzie, Miller. Hej, zdążysz jeszcze na jego urodziny.
Cześć, z tej strony TypowyGraczPo trzydziestce, oto kolejny odcinek z cyklu Przypomnijmy sobie o Battlefield trzy, oczywiście w wersji na P C. Wcielamy się w sierżanta Jonathana Millera z pierwszego batalionu pancernego piechoty morskiej. No i cóż, jesteśmy strzelcem w M jeden Abramsie. No, powiem wam szczerze, że, e, mogę sobie w końcu porównać, e, tę misję z tego, co widziałem w, na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, a teraz na P C-cie i <laughs> słuchajcie, nie ma porównania. Absolutnie. Mm, graficznie jest tutaj zdecydowanie lepiej, a w zasadzie nawet na dzisiejsze czasy można powiedzieć, że to nie ujmuje absolutnie chociażby najnowszej części Battlefielda, czyli Battlefield sześć. No i dobra, e, za chwilkę się pewnie przełączymy do głównego działa.
Możemy ruszać. Moje G zajebiście skupione.
Zobaczcie na te wystrzeliwane rakiety. Nie wiem, czy to są pociski przypadkiem ziemia-powietrze. No ale okej, i w końcu możemy sterować naszym czołgiem. Pamiętam, kiedyś oglądałem materiały właśnie z budowy czołgu M jeden A jeden Abrams i bardzo, ale to bardzo mm, duże wrażenie na mnie robił ten stabilizator, e, chociażby armaty, gdzie ona, pomimo tego, że ten czołg, e, mimo nierówności na drodze, falowania, e, to i tak ona utrzymywała się na tym samym cały czas e, poziomie. Oczywiście dzisiaj to jest standard wciągał. O rany.
Czołgi! Pod kalibrowym ognia!
O kurcze. Co jest grane? Ale mnie łupią. Ja! Słuchajcie, e, <laughs> no patrzcie to. Muszę poznać tą trajektorię, ale wydaje mi się, że jest na tyle ten pocisk szybki. O właśnie. I kolejny pod lufę. Pięknie. Ciekawe, jakie to czołgi akurat są przed nami, ale wydaje mi się, że jeżeli to jest Iran, to pewnie konstrukcja radziecka, czyli T siedemdziesiąt dwa. Chociaż pewien, słuchajcie, nie jestem, bo to może być jakaś starsza konstrukcja, bo one do dziś właśnie w takich krajach są e, używane. O rany. No fajnie, wszystko pięknie, ale ja nic nie widzę.
Kadłuby ukryte? Nie wiem, Miller, przejdź na termo. W lewo.
Okej, na C. I teraz jesteśmy w stanie zauważyć, gdzie są nasi przeciwnicy. A, tutaj, słuchajcie, za tą zasłoną dymną. A skubaniec skręcił. No oczywiście przedni pancerz jest najgrubszy, więc najciężej będzie go zestrzelić. No ale to jest Battlefield, słuchajcie. Tutaj nie doszukujmy się jakichkolwiek... O, ale dostał. Nie doszukujmy się jakichkolwiek próby realizmu. To też nie jest World of Tanks, gdzie rzeczywiście to było ważne, żeby chociażby kątować tym czołgiem.
Przemieszczajcie się do następnego punktu. Bez odbioru. Trzy z tego grzbietu, trzy, trzy. Odbiór.
Dobra, sobie skręćmy może w tę stronę. Zobaczcie, co tutaj się dzieje.
Stać, stać, stać! Formować szereg, powtarzam, formować szereg i czekać na instrukcję. Do wszystkich jednostek, tu Super jeden jeden, jestem na sygnał z U A V. Łączę z mikrosamolotem, jest transmisja.
A, no to fajnie, słuchajcie, że będziemy mogli pokierować także mm, ogniem z samolotu.
Przyjąłem, dowódco Kowadeł. Czekam na atak z powietrza. Spójrzcie tylko na ten pieprzony ul. Dobra, Miller, oznacz cel. Uwaga, jedziemy!
Super jeden jeden, tu Bulldog trzy trzy, misja wykonana. Minimalne zniszczenie na pozycjach wroga. Wycofujemy się. Odbiór!
No i co, ja nie wiem, czy zniszczyłem to w końcu, czy nie.
Przekażemy informację Ultra trzy cztery. Trzeba znaleźć kogoś do ponowienia ataku. Yy, dowództwo będzie musiało przejąć zadanie i zaatakować pozycję B D M. Bez odbioru. Linia akumulacyjne!
Do wszystkich rozpocząć natarcie na mój znak.
Kierowca, cała naprzód!
Aż mi się przypomina, słuchajcie, Battlefield jeden, gdzie w takim czołgu Mark, chyba Mark pięć, nie jestem pewien, ten z pierwszej wojny światowej jeżdżąca dosłownie, um, jeżdżący bunkier, gdzie byliśmy kierowcą i strzelcem w niejakiej Bessie. Także gdzieś zawsze ten motyw czołgu pojawia się w Battlefieldach. Od czasu oczywiście Battlefield Bad Company, kiedy mamy do czynienia z kampanią dla jednego gracza, ponieważ no, w Battlefieldach wcześniejszych tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, mm, dwójce, dodatkach oczywiście Wietnam, mieliśmy całe spektrum, jeśli chodzi o możliwość sterowania wszelkimi pojazdami. No ale o, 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 to chyba nie tutaj. Szybciej, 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 szybciej. Natomiast... Dobra, dawaj, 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 chłopie. Okej, na szczęście udało się. Um, natomiast tam absolutnie nie było mowy o czymś takim jak kampania dla jednego gracza. Można było oczywiście strzelać się z botami, chociaż nie powiem, ale to też miało swój e, świetny e, urok i doskonały klimat. Ło, skubany! Kurczę, najgorsze jest to, że ja nie wiem, którzy to moi, a którzy nie. O, chyba przeleciało. No właśnie, teraz trafiłem. No ale oczywiście gra się nam rozkręca i tak naprawdę te wszystkie wątki, które są tutaj um, najważniejsze, dopiero poznamy, bo całe to przesłuchanie naszego głównego tutaj um, protagonisty także jest taką e, swego rodzaju dozą tajemnicy owiane.
No, chyba oberwał. No, zdecydowanie lepiej, słuchajcie, jeżeli używa się tej um, termowizji. No i ta muzyka w tle, słuchajcie, ona też nadaje takiego klimatu niepewności.
Miller, baterie rakietowe na wprost.
Łoleż, słuchajcie, ale to było kabum ogromne. No cóż, no chyba wszystko, co tutaj mogliśmy zniszczyć, to zniszczyliśmy. Raczej żadnych przeciwników nie muszę się tutaj spodziewać.
Kowadło sześć sześć, kowadło trzy cztery. Zaatakowaliśmy i zniszczyliśmy obóz wroga. Kontynuujemy misję, odbiór.
Przyjąłem. Kierujcie się w stronę autostrady i kontynuujcie misję, odbiór.
Tak jest. Zabieraj nas stąd, Miller. Otwarty teren, przygotować podkalibrowe.
No, to widać ewidentnie, że to były nasze śmigłowce.
Chmura pyłu na prawo od nas.
Przyjąłem. Widzę. Z prawej na lewą.
No dobra, mamy tutaj dosyć duże połacie otwartego terenu, ale także jest i czołg. A skubańcy prują, no.
Wysypują się, ścigać ich!
Dobra, oni na, mm, za tym grzbietem są. Pytanie, czy oni nie chcą nas wciągnąć w jakąś pułapkę? No właśnie. One nas tak naprawdę zaciągnęły w tę stronę, ale dobra. Poradzimy sobie. Oj, szybciej, szybciej, szybciej! No kurczę, co jest?
Namierzyli nas!
Ale dobry jest. No ale dobra, dupą się do mnie nie odwracaj, chłopie. No i właśnie. To musiało się wydarzyć.
Bicie po lewej!
To teraz sobie spróbujmy właśnie tutaj od prawej strony.
Dobra robota, tak trzymać!
Dobra, czołgi się przesuwają w prawo.
Wróg się cofa! Uważaj trzy trzy, kto nas wciągnął w pułapkę?
Na szczęście lewym shiftem tutaj możemy trochę naszą prędkość czołgu e, zwiększyć. No i dobra, mamy ich jak na widelcu. Nie zdążyli się wycofać.
O mordę! Pod kalibrowym ognia! Uwaga na flankę!
Pięknie.
Nie, nie mam szyku! Przed nami pojazdy!
Do wszystkich kowadeł zaatakować i zniszczyć konwój wroga. Jak zrozumieliście?
Przyjąłem, pokaż im ile!
No dobra, gdzie mamy ten konwój?
Boże, błogosław rakiety Hydra siedemdziesiąt!
Wow! <laughs> Słuchajcie, bardzo mi się to podoba.
Kurwa mać, wrogie czołgi! Lewy sektor! Najpierw czołgi! Skupcie się na czołgach! Przełącz się na K M i ostrzelaj piechotę! Przerwać ogień! Przerwać ogień!
Tu trzy trzy przyjąłem.
Kowadło sześć sześć, tu trzy cztery. Zaatakowaliśmy i zniszczyliśmy pojazdy oraz piechotę wroga. Odbiór!
Przyjąłem. Kierujcie się na zachód w stronę autostrady. Meldujcie po dotarciu do punktu kontrolnego.
Zachować czujność.
Nawet po latach, słuchajcie, nawet po latach e, ta misja naprawdę robi wrażenie. To jest coś, czego oczekujemy od e, nowoczesnych, e, może nie tyle co nowoczesnych, ale od strzelanek, które są um, umiejscowione właśnie podczas działań um, wojennych w czasach dzisiejszych. Oczywiście mamy tutaj do czynienia z potężną armią amerykańską kontra, no nie oszukujmy się, jedynie co mm, waleczną i wierną swojemu przywódcy armią irańską.
Jesteśmy w punkcie kontrolnym.
W sumie nie wiem, czy mogłem to powiedzieć, ale dobra.
Dobra, panowie, skupić się.
Patrzcie na to gówno.
Bez sensu. Czemu nie jedziemy na przełaj przez pustynię? Bo takie mamy rozkazy?
Kowadło sześć sześć, tu trzy trzy. Jesteśmy w punkcie kilo, odbiór.
Przyjąłem trzy cztery. Kontynuujcie do punktu Alter i meldujcie. Bez odbioru.
Okej, zbliżamy się do jakiejś większej mieściny.
Przed nami coś jest.
To jest! Nie widzę! Miller, podjedź bliżej, sprawdzimy! A ten co odpierdala?
Chyba gostek z brygady Topór.
To są nasi ewidentnie.
Eee, saperzy!
Niech mu który powie, że toczy się wojna.
Okej, także teraz na swoich dwóch.
Czemu topór w łapie za chuja i wstrzymuje całą kompanię?
No i proszę.
Jebani pielerowcy nas zaskoczyli i wystrzelali jak kaczki, zanim odpaliliśmy ładunek. Potrzebuję kogoś, kto dostanie się do zapalnika i go zdetonuje. Ktoś musi tam pójść, ale to nie będę ja.
Rozumiem. Będziemy cię ubezpieczać. Uważaj na siebie. Ruszaj. Ogień osłaniający!
Od osłony do osłony!
No słuchajcie, oni by mogli tutaj mi bardziej pomóc. Kurczę, tu wszystko fruwa. <laughs> Ja! Niesamowite, słuchajcie, niesamowite.
Podnieś łącznik, Miller! Podnieś łącznik, Miller!
No to wracaj ty do cholery!
O rany, w którą stronę? Tutaj.
Dawaj, dawaj! No już, pociągnij za spust.
Żygać mi się chce od tej kurewskiej fali uderzeniowej. Dobra robota, brachu.
Dobra robota.
Odwaliłeś za tego kolesia robotę. Należy ci się jego wypłata. Wracaj do czołgu, brachu. Potrzebujemy cię przy pięćdziesiątce.
No właśnie, może już wrócę tam, gdzie rzeczywiście być powinienem. No i oczywiście karabin e, pięćdziesiąt cali. Kaliber pięćdziesiąt, co ja mówię? <laughs> pięćdziesiąt cali. <laughs> pięćdziesiąt cali to może być telewizor.
No kurczę, ale oni, gdzie oni są tutaj tak pochowani na tym otwartym terenie? O, tutaj ktoś bieg, biegł. Zniknął.
Zameldujcie się przy granicy miasta bez odbioru.
Dobra, Miller, naprzód! Strzelaj do donaru! Strzelec! Piechota S P G, lewa strona! Uważaj, kurwa! Piechota po lewej! Do celu jeszcze kilka kilometrów. Tu łatwo nie będzie. Zatrzymać ten pojazd! Najpierw L P G!
O rany. Klimacik pierwsza klasa. Słuchajcie, przypomina mi się gra Delta Force Black Hawk Down. Nie wiem, czy graliście akurat w ten tytuł. Ja miałem tą przyjemność, że ogrywałem jeszcze te wcześniejsze Delta Force. To było coś pokroju E G, E G E. Chyba tak, tak to się nazywało. Chociaż Delta Force wydawała mi się zdecydowanie bardziej atrakcyjna. No oczywiście Black Hawk Down to już w ogóle w tam, na tamte czasy to był majstersztyk. Um, misje oczywiście na bazie konfliktu w Somalii, a w zasadzie na granicach i w samym mieście Mogadiszu. To naprawdę w tamtym czasie mogło robić wrażenie. Tak nawet i oprawa graficzna była bardzo, bardzo przyjemna, szczególnie porównując na tamten czas, nie wiem, Medal of Honor czy pierwsze Call of Duty. Może misje nie były zbytnio jakieś ultra ciekawe, natomiast dla nowoczesnego pola bitwy było to bardzo, bardzo interesujące, przynajmniej, przynajmniej dla mnie. Teraz pytanie, skąd oni mi wyjdą? Zobaczcie tutaj coraz... O, samochód pułapka. O rany. Kur...
Czołg trafiony!
O rany.
Przyjąłem kowadło trzy trzy. Zatrzymać się pod estakadą. Wszystkie jednostki.
Jasny szlak, słuchajcie.
Czekać na dalsze rozkazy.
Uważaj na samochody pułapki, Miller! Strzelec! Pojazd podchodzi na wprost!
Gdzie na wprost? Aha, tutaj, dobra, mamy znacznik. Dobra.
Palić! Zatrzymać ten samochód!
Walka! Prawa flanka, prawa! Następny! Zaraz za...
Słuchajcie, co tu się dzieje.
R P G! Godzina dziesiąta! Dobra! Cel wyeliminowany!
Okej.
Ogień! Dobra, Miller!
Dobra, mamy wyczyszczoną tą autostradę.
Kowadło trzy cztery. Wyeliminowaliśmy samochody pułapki oraz piechotę.
Kurczę, szkoda tego czołgu, naprawdę. Ale nie wiem, czy można było go, ten samochód zestrzelić.
Ciekawe, co się dzieje.
No okej, słuchajcie, a to, co się będzie działo dalej, dowiemy się o tym w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał i widzimy się za dwa dni. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!